Spokojnie jak w Ejszyszkach, mówi stare żydowskie powiedzenie. Kilkutysięczna miejscowość na pograniczu Litwy z Białorusią, zamieszkana głównie przez litewskich Polaków. Przed wojną polsko-żydowskie miasteczko w powiecie lidzkim drugiej Rzeczypospolitej, przez Żydów zwanym Ejszyszok. W latach dziewięćdziesiątych o Ejszyszkach stało się głośno w Stanach Zjednoczonych za sprawą książki Był sobie świat profesor Jafy Eliach. Autorka oskarżyła Ejszyszczan o pogrom Żydów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Antysemicką działalność Ejszyszczan miały wspierać jakoby lokalne oddziały Armii Krajowej. Książka natychmiast stała się bestsellerem i cieszyła się ogromnym zainteresowaniem amerykańskich mediów. Na Wileńszczyźnie szok, zdumienie, ale też wzmożona potrzeba poznania prawdy. Żyli jeszcze już nieliczni świadkowie tamtych wydarzeń, ale po pół wieku sowieckiego reżimu bali się wracać do nich nawet pamięcią. Jednak po kilku latach powstała inna książka, naukowe opracowanie Pogrom, którego nie było. Profesor Marek Chodakiewicz, wykładowca jednej z amerykańskich uczelni, od dawna zajmował się kwestią stosunków polsko-żydowskich, również na Kresach.
W The New York Times ukazał się wstępniak profesor Jafy Elia na temat pogromu w Ejszyszkach. I było to bardzo szokujący wstępniak, ale ponieważ ja jestem przyzwyczajony, że w Stanach Zjednoczonych wiecznie się opowiada o polskich obozach koncentracyjnych, o polskich nazistach i robi się Polaków współodpowiedzialnych za Holokaust, więc w tym sensie nie było to ten wstępniak zdziwieniem. Z drugiej strony zastanowiłem się, no jeżeli coś takiego się wypisuje, to muszą być jakieś podstawy. Zebrałem wszystko, co można było zebrać wtedy na ten temat. To były dokumenty N K W D, wspomnienia, relacje, analizy, opracowania.
W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Ejszyszkach doszło do zbrojnego incydentu. Lokalny oddział A K podporucznika Babula, pseudonim Gaj, wkroczył do miasteczka zajętego przez Sowietów. Celem akowców było ujęcie Śmierszcza, kapitana karnej sowieckiej jednostki, który ukrywał się w domu żydowskiej rodziny Soneson. Doszło do strzelaniny i przypadkowych ofiar. Zginęła gospodyni domu z niemowlęciem w ręku, matka i młodszy brat Jafy Eliach. O tym incydencie, jakich w czasie wojny w tych okolicach były setki, pamiętało niewielu Ejszyszczan. Oskarżenia o pogrom Żydów w czterdziestym czwartym były dla mieszkańców miasteczka boleśnie niesprawiedliwe, gdyż doszło do zagłady Żydów w Ejszyszkach, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i przez hitlerowców oraz ich litewskich kolaborantów, którzy wymordowali wtedy ponad trzy tysiące osób żydowskiego pochodzenia.
I to jest właśnie przykład nieadekwatności. Zarówno po litewsku, Jak hebrajsku i po angielsku jest napisane: mordercy nazistowscy oraz ich miejscowi kolaboranci wymordowali około tysiąc pięćset Żydów z Ejszyszek i okolic. Najwygodniejszym skrótem myślowym na locals, czyli miejscowych, to są ludzie z Ejszyszek. A naturalnie ludzie z Ejszyszek nic z masowym mordem Żydów nie mieli wspólnego. Żydów zamordowali Niemcy, natomiast pomocnikami byli szaulisi, a czyli litwińscy nacjonaliści. Dwóch Niemców, czterdziestu Litwinów. Takie były proporcje. W ciągu pół roku Einsatzgruppe pod dowództwem Jägera wymordowało sto dwadzieścia tysięcy ludzi.
We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ten oddział wkroczył do tego miasteczka. Przedtem w okolicy dokonał podobnych mordów. Miejscowa ludność to było po prostu pewien paraliż psychiczny i fizyczny, że coś takiego może jednego dnia nastąpić. Całkowita zagłada ponad połowy tego miasteczka.
Jarosław Wołkonowski stosunkom polsko-żydowskim poświęcił kilka lat badań zwieńczonych pracą doktorską. Kazimierz Bogdziun historią miasta zajął się hobbystycznie. Docieka, jak było i co się w Ejszyszkach wydarzyło. Gromadzi książki, ustne relacje, poznał świadków tamtych czasów i osoby, które pamiętają przekazy swoich krewnych.
Taka ciekawość dochodzenia do tej prawdy. To nie chodzi o to, żeby przeciwstawić, że ktoś tam stał po stronie słusznej, a ktoś mniej słusznej. Chodzi o to, żeby znać tą prawdę, poznać tą prawdę, żeby te tragedie już więcej nigdy się nie powtarzyły. Z tego, co opowiadają miejscowi mieszkańcy, którzy bezpośrednio mieli ten kontakt na co dzień, którzy po prostu przyjaźnili się, mieli wśród Żydów i przyjaciół, i znajomych, mówią, że takich większych zatargów, większych niesnasek w tamte czasy dowojenne nie było.
A ich trzymali, gdzie teraz ryneczek, jak Halia nazywają. Bo ta Halia to żydowska była. To tam trzymali na bruku ich zagrodziwszy. To opowiadała moja mamusia. Nasze ludzie znajomi rzucali chleb. Jak podawali chleb, to po rękach bili. No tam, no milicja, to policja, czy jak ona. A to im rzucali, to nie pobierali. Ja tak myślę, że to trzymali, żeby ich z nóg zbić trochę, no, potrzymać głodnych, żeby nie uciekali. A, a tam, gdzie teraz wojenny ten, to tam wrodzie mężczyźni byli. Tam rynek był taki bydlęczy, więcej tam kiedyś, to tam byli mężczyźni. No to mężczyźni tam pobite, a tu już kobiety z dziećmi.
No ich, jak ludzie mówili, jak prowadzili, to oni jeszcze szli, a już jak zakierowali się tu, to dogadnęli się, że już prowadzą ich na śmierć, to bardzo krzyczeli, no wiesz, z dziećmi małymi. To opowiadali, że tu to w kącie jama była taka na kartofle. To tu te ludzie szumarszy, które widzieli, że tych maleńkich to tu bili tam czym to i tam. A już tych łożyli rzędami do rowu, no, strzelali. Strzelali, potem zasypali tam wapno czy czym.
Z rzezi ponad trzech tysięcy osób dokonanej w Ejszyszkach uratowało się zaledwie kilkudziesięciu Żydów.
Ci, co zdołali uciec, to znowu szukali schronienia w jakichś oddziałach leśnych. Jak wiemy, że Żydzi bardziej tulili się do partyzantki radzieckiej. Co niektórzy ukrywali się i wiemy, że w Korkucianach u pana Korkucia przechowywali się Żydzi i to w dużej ilości. I co niektórzy od, mieli odwagę na, na taki gest. Tu w pobliskiej wsi w Majtekanach też przechowywała się i przetrwała całą wojnę Żydówka nawet. Wiem, że, że uczęszczała do kościoła na nabożeństwa i nikt, nikt po prostu z całej wsi to nie była taka, taka duża tajemnica, ale nikt nie wydał i nic się temu dziecku nie stało.
Wileńszczyzna przed wojną była licznie zamieszkiwana przez Żydów. Wilno uchodziło za Jerozolimę Północy, jedną ze światowych stolic żydowskiej diaspory, ważnym ośrodkiem życia religijnego i naukowego. Właśnie tu powstał Żydowski Instytut Naukowy, po wojnie odrodzony w U S A. Ejszyszki były typowym prowincjonalnym miastem, gdzie Żydzi stanowili większość, bardziej zamożną, a często i lepiej wykształconą. Nie ma dowodów na jakiekolwiek polsko-żydowskie animozje przed wrześniem trzydziestego dziewiątego. Dopiero wkroczenie tu komunistów i hitlerowców zachwiało od wieków zgodne współżycie.
Żydom nie można było nic robić w czas szabatu. To się tak prawidłowo nazywa się ich sobota, święto. No to sąsiadki przychodzili i pomagali. Wszystkie jedzenie było już w piecu zgotowane, utuszone. No to przychodzili, przychodzili, wybierali. To ojciec to, o ile ja pamiętam jego roz, wspomnienia, to miał nawet dużo takich, no, przyjaciół.
Strajków żadnych nie było, pani. Żydzi z naszymi ludźmi nikt nie bił się, kiedy ich, kiedy kapitał u nich był wszystko, pani. No panie, jak on będzie krzywdzić, jeśli on na kredyt bierze u jego? Przyjdzie do jego, ten człowiek nie ma, to ja mówię, zapiszę ciebie na kredyt. No tam procent pewnie przepiszę. I, i Żyd i taki był, jeśli przyszedł, ja miał swoich klientów, każdy Żyd. I jeśli nie pójdziesz, pójdziesz do drugiego, to on zazluje się, czemu ty do jego nie przyszedł. Ja że sobie czekam, wszystko. A jeśli ty towaru przyszedł nie ma, to on poleci do drugiego Żyda i to przyniesie ten towar.
Hitlerowski Holokaust i powrót Sowietów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym sprawiły, że wielu Żydów, którym udało się przeżyć, poparło reżim komunistyczny, podczas gdy ich sąsiadom Polakom pozostawał on tak samo wrogi, co i faszystowski. Wcześniej jednak ze względu na dawne znajomości, sąsiedztwo czy inne okoliczności, miejscowi mieszkańcy pomagali Żydom uniknąć zagłady z pełną świadomością grożącej im za to kary śmierci.
Tym bardziej to boli, ponieważ rodzina, rodzina pani Jafy Eliach przez całą wojnę była przechowywana przez Korkucia, który mieszkał w Ejszyszkach. Korkuć otrzymał medal Sprawiedliwy wśród Narodów Świata za przechowywanie. On tam kilkanaście Żydów przechowywał u siebie i kiedy wojska niemieckie stąd się wycofały, jej ojciec zapisał się do, do wojsk N K W D. Ona o tym nie pisze. I akurat i, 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 i paradował w Ejszyszkach w stopniu starszego lejtenanta. I kiedy ci żołnierze przyszli, ażeby zabrać tego kapitana, jej ojca nie było, bo nie wiem, jaki los jego spotkałby też, bo przecież on znalazł się po drugiej stronie barykady tej wojny ideologicznej, jaka się toczyła między narzucanym systemem tym sowieckim, a tą demokracją, jaką ludzie tam zaznali. Musimy też otwarcie powiedzieć, że wśród Polaków przecież też było niemało takich, którzy obrali opcję sowiecką. To był, to był trudny czas, kiedy ludzie wybierali różne opcje.
To właśnie wtedy pojawiły się pierwsze wyraźne znamiona antyżydowskości A K, antyżydowskości równanej wtedy z antysowieckością, które jednak Jafa Eliach z uporem sprowadza do antysymieckości Armii Krajowej.
Ona ogólnie podaje pewne szacunki dotyczące ofiar żydowskich z rąk polskich podczas zagłady i wlicza w to na przykład zderzenia partyzantki A K z partyzantką sowiecką. Czyli jeżeli A K broniło rolników przed akcjami ekspropriacyjnymi Sowietów, to po-, podpisywało się to pod pogrom. Oczywiście jest nonsens. Zadaniem A K nie było mordowanie Żydów. Zadaniem A K było bronienie, po pierwsze, po pierwsze, bronienie Polski i walka o przywrócenie wol-, wolności, czyli Rzeczpospolitej na tych ziemiach, a po drugie obrona ludności miejscowej. Jeżeli przychodzili Sowieci po krowę czy po córkę, to było naturalne, że ludzie się skarżyli i oczekiwali od swojej polskiej, akowskiej partyzantki obrony.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku stosunki polsko-żydowskie uległy zaostrzeniu, nie ze względu na narodowość, a na skrajnie różne już postawy polityczne. Sowieci czuli się już gospodarzami tych ziem, tymczasem Polacy i wspierana przez nich A K nie mogli się z tym zgodzić. Czekano na powrót Rzeczypospolitej, generała Andersa, a postawę dawnych współobywateli Żydów uznano za zdradę i kolaborację z kolejnym okupantem.
Jaki przebieg miały zdarzenia pamiętnej nocy czterdziestego czwartego roku, gdzie w głośno okrzykniętym pogromie żydowskim przy udziale stu dwudziestu osób tragicznie zginęło dwoje Żydów?
W momencie, kiedy nastąpiło uderzenie na dom, gdzie chował się oficer Smersz, rozpoczęła się walka, wymiana strzałów i w ogniu krzyżowym, nie wiadomo od czyjej kuli, zginęła postronna osoba razem z niemowlakiem, pani Sonenson. Po czym y, akowcy uprowadzili oficera Smersz i akcja się skończyła. Czego się jeszcze dowiedzieliśmy z dokumentów N K W D, to jest to, że mąż pani Sonenson był w istrebicielnych batalionach N K W D. Stąd również oficer Smerszu wybrał jego dom jako kwaterę, no bowiem na innych ludziach w Ejszyszkach polegać nie można było. Panna Sonenson, Sonia Sonenson, czyli profesor Jaffa Elia, oparła swoją opinię na przekazywanych w domu informacjach, do których potem dobudowała wiedzę, selektywnie wyciągając z niektórych sowieckich dokumentów, które dostała.
Tworzony jest pewien mit, że ci, którzy ocaleli po drugiej wojnie światowej, że oni y, przeszli no, dosłownie piekło, taka jest prawda. No i, i dlatego no, to są ludzie, którzy, którym należy ufać i, i to, co mówią, przyjmowane było jako pewniak. I to jest właśnie taki przypadek. Tymczasem no, prawda jest, prawda jest y, inna.
Tak z głębi duszy, patrząc teraz, jak ludzie biznes, biznes, biznes i biznes, to pfu, jakoś myślę, że widocznie przede wszystkim tej pani może chodzi, chodzi, ma się rozumieć, to ból, kiedy ginie swój ktoś, ale to pani, która zrobiła na tej historii swój osobisty biznes.
Badałem te teczki, tam dziewięć czy, czy więcej tomów tej grupy porucznika Babula, Michała Babula. Zeznania były składane, czyta się, że o godzinie pierwszej w nocy i trwały po dziesięć godzin. Wiadomo, że ludzie byli bici, katowani. Dziewięć osób zostało zamordowanych i tak potajemnie zakopanych w tym gaju tuskuliańskim. A reszta wywieźli do Kaługi, do, do Workuty, czy, czy jeszcze poginęli gdzieś tam na Syberii.